Jeszcze dochodzi część manifestacji. Chwilkę zaczekam. Można sobie poglądać.
Brawo!
Jeszcze widzę, że idą, więc zaczekamy przez chwilę. Proszę bardzo, mamy tu atrakcję. A nie, teraz jest piękny, piękny napis. Szanowni Państwo, właściwie w trakcie każdego takiego wystąpienia mówię o tym, że ostatni miesiąc zbliżył nas do prawdy. Zwykle chodzi o jakieś nowe fakty, o ujawnienie jakichś dokumentów, o coś, co powoduje, że to nasze wspólne narodowe śledztwo w sprawie katastrofy smoleńskiej jest coraz bogatsze.
1989 rok, ten symboliczny gest, gest zwycięstwa. Od tego momentu Polska oficjalnie rozpoczęła starania o wstąpienie do Paktu Północnoatlantyckiego. Wtedy też po raz pierwszy Polska została zaproszona na obrady Zgromadzenia Parlamentarnego NATO. Dziś jesteśmy, prezydent powiedział tak, nicości.
Jesteśmy coraz bliżsi czegoś, co można by określić jako jądro prawdy.
2 lata później prezydent Lech Wałęsa przemawiał w Parlamencie Europejskim. My pukamy do waszych drzwi.
I mogę powiedzieć to także i tym razem.
Pukamy nie, żeby wam zakluczyć, tylko żeby dać się do dyspozycji, by wspólnie wymyśleć coś bezpiecznego, mądrego, dobry interes zrobić i wyjść naprzeciw.
Ale tym razem przyczyna jest inna. Szanowni Państwo, kto dzisiaj w Polsce ośmieli się powiedzieć, że Rosja jest wiarygodnym państwem? Kto ośmieli się powiedzieć, że raport Anodiny był prawdziwy? I że prawdziwy był raport Polskiej Komisji, mówię o tym z bólem, który w istocie ogromną część tez raportu Anodiny powtórzył.
Każdy kolejny premier i każdy kolejny rząd otwarcie mówili: chcemy wejść do NATO. To był początek, taki pozytywny początek tworzenia nowej współpracy interesowego opartej oczywiście na wielkie znaczenie dla Polski.
Prawda jest w tej chwili naoczna. Nikt nie może jej zaprzeczyć. Wydarzenia na Ukrainie pokazują ją z całą siłą.
Na początku 1994 roku prezydenci państw Grupy Wyszehradzkiej, czyli Czechy, Słowacja, Węgry i Polska, na spotkaniu z prezydentem Stanów Zjednoczonych Billem Clintonem w Pradze zaakceptowali program Partnerstwa dla Pokoju.
To powinna być dla nas nauka. Nauka odnosząca się do całego naszego narodowego bytu, do jego charakteru, ale także dla tej sprawy, dla której spotykamy się tu już po raz 46.
Stanowił on deklarację zniesienia współpracy z NATO w sferze obronności, a także uczestnictwa w misjach pokojowych. Na podstawie tych ustaleń Polska spełniła wstępne wymogi związane z przystąpieniem do sojuszu.
Sprawy, która będzie obchodziła, jeśli wolno użyć takiego określenia, bo przecież chodzi o tragedię, wielką tragedię, już czwartą rocznicę.
Miesiąc później, podczas wizyty w kwaterze głównej NATO, premier Waldemar Pawlak podpisał dokument ramowy Partnerstwa dla Pokoju.
Można powiedzieć, 4 lata temu zrodziła się ta sprawa. Zrodziła się sprawa tragedii smoleńskiej.
I będziemy maszerować dalej. Będziemy maszerować niezależnie od tego, czy będą nam czynione przeszkody, czy też będzie spokojnie. Będziemy maszerować, bo po to, by Polska była silna, by Polska mogła odeprzeć niebezpieczeństwa, by Polska nie była dla innych, wiadomo już dzisiaj dla kogo, dla Rosji zachętą dla dalszej ekspansji.
W Copacabanie w ramach Partnerstwa dla Pokoju odbyły się pierwsze wspólne ćwiczenia wojskowe, w których uczestniczyły jednostki z krajów sojuszu i z krajów partnerskich.
Musimy być silni, musimy być silni także moralnie. A silni moralnie możemy być tylko wtedy, jeżeli spełnimy nasz narodowy obowiązek.
Trudno zauważyć na jaką wygłosiła polska armia 16
Jeżeli będziemy wiedzieli, co doprowadziło do śmierci 96 Polaków, 96 Polek i Polaków z prezydentem Rzeczypospolitej na czele.
Determinację, z jaką Polska zabiegała o członkostwo w NATO, podtrzymywał wybrany w 1995 roku na urząd prezydenta Aleksander Kwaśniewski. Rok później prezydent Stanów Zjednoczonych Bill Clinton w przemówieniu wygłoszonym w Detroit po raz pierwszy podał konkretną datę powiększenia NATO.
Jeżeli uczcimy ich pamięć, jeżeli wyciągniemy wszystkie wnioski, jakie będzie trzeba wyciągnąć, gdy będziemy znali już całą prawdę.
Oznajmił decyzję o rozszerzeniu NATO człowiek, polski kontrakt Detroit zamieszkałe wyłącznie przez Polaków na 10 dni Polaków.
To jest warunek. To jest warunek naszej narodowej spójności, naszej siły. Dziś jest to widoczne jeszcze bardziej niż było widoczne kilka miesięcy czy nawet miesiąc temu.
Bezpośrednio po szczycie w Madrycie prezydent USA odwiedził Polskę.
I dlatego ten marsz, te nasze spotkania, te msze mają sens, muszą być kontynuowane.
Dziękujemy Ameryce, dziękujemy amerykańskim podatnikom, którzy wiedzą, że dla pokoju, wolności, bezpieczeństwa i pomyślności naszych dzieci i wnuków ceny nie ma.
Za miesiąc czwarta rocznica. Za miesiąc musimy się tutaj spotkać naprawdę w wielkim gronie.
Słowa bez Po tych słowach wejście Polski do NATO było już przesądzone.
Za miesiąc musimy zademonstrować naszą postawę, ale także wyciągnąć rękę do tych wszystkich, którzy w nowych okolicznościach są gotowi zmienić zdanie, są gotowi stanąć po stronie prawdy, są gotowi stanąć po stronie Polski.
Tym piórem 16 szefów dyplomacji państw NATO podpisało 16 grudnia 1997 roku protokół akcesyjny. Dzięki niemu parlamenty państw mogły zacząć proces ratyfikacji traktatu rozszerzającego NATO także o Polskę.
Musimy wyciągnąć tą rękę, bo musimy być razem, ale razem w prawdzie, nie w kłamstwie.
Jednocześnie proponował również partnerowie dlaczego Polski nie tylko Polski
To ci ze wschodu chcą nam narzucić
Koniec Sekretarz generalny ambasadora NATO Mitchell i Baker formalne zaproszenie do Traktatu Północnoatlantyckiego.
ten rodzaj jedności. Polacy na to nie pozwolą. Jestem tego pewien. Spotykamy się tu za miesiąc, by zademonstrować całej Polsce, ale także całemu światu, także tej stolicy na wschód od nas, Moskwie, że Polska się nie ugnie.
2 tygodnie później polski Sejm przyjął ustawę o ratyfikacji Traktatu Północnoatlantyckiego. Olsztyn NATO bezpieczna i stabilna, zakorzeniona w zachodniej tradycji rozumiejąca problemy Wschodu, będzie krajem zabiegającym.